W tym filmie pokażę Wam, jak zaprojektować własną CEWE fotoksiążkę. Bez trudu stworzycie ją w bezpłatnym programie CEWE Fotoświat. Gotowi? Zaczynamy! Po uruchomieniu programu kliknijcie pozycję CEWE fotoksiążka na liście fotoproduktów. Projektowanie rozpoczynamy od wyboru rozmiaru CEWE fotoksiążki. Jest aż dziewięć formatów do wyboru. Od małych, przez średnie, po X X L. Na potrzeby tego filmu wybiorę CEWE fotoksiążkę dużą panoramę. Następnym krokiem jest decyzja dotycząca rodzaju papieru, na którym zostanie wydrukowany Wasz projekt. Strony CEWE fotoksiążki mogą być matowe lub błyszczące, wydrukowane cyfrowo lub wywołane na papierze fotograficznym. W sumie to sześć różnych opcji, a każda ma własne wizualne zalety. W kolejnym kroku wybieramy rodzaj okładki. W zależności od formatu CEWE fotoksiążki znajdziecie tu kilka różnych wariantów. W przypadku CEWE fotoksiążki w formacie dużym panoramicznym mamy do wyboru dwie opcje okładki – twardą oraz miękką. Gdy podejmiecie decyzję dotyczącą papieru i okładki, zostaniecie przeniesieni do dalszej części kreatora. CEWE fotoksiążkę możecie wykonać samodzielnie lub z pomocą automatycznego asystenta. W tym filmie wykonamy projekt samodzielnie. Wybierzcie opcję po prawej stronie, żeby przejść dalej. Aby dodać zdjęcia do projektu, należy wybrać dany folder na swoim komputerze. Możecie też podłączyć swoje konto z mediów społecznościowych. W celu umieszczenia zdjęcia na stronie po prostu przeciągnijcie je i upuśćcie. Możecie zmienić układ zdjęć na stronie w dowolnym momencie projektowania. Każda strona może być inna, jeśli macie takie życzenie. Kliknijcie w przycisk Układy stron znajdujący się w lewej dolnej części ekranu i skorzystajcie z jednego z gotowych układów lub stwórzcie swój własny. Gotowe układy stron są zorganizowane według liczby zdjęć znajdujących się na stronie. Kiedy znajdziecie preferowany układ, po prostu przeciągnijcie go na stronę. Następnie kliknijcie w przycisk Zdjęcia i filmy wideo, aby powrócić do dodawania zdjęć. Każdą dodaną fotografię bez trudu powiększycie lub zmniejszycie. Wystarczy chwycić kursorem jej narożnik lub krawędź i przeciągnąć. Aby wypełnić całą stronę jednym zdjęciem, należy ustawić je jako tło. Kliknijcie na wybranej fotografii prawym przyciskiem myszy i z menu podręcznego wybierzcie Ustaw jako tło. Możecie zdecydować, czy wasze zdjęcie ma być tłem strony prawej, lewej albo ma widnieć na obu. Jeżeli w trakcie projektowania chcielibyście zmienić format, rodzaj papieru lub okładki, wystarczy, że klikniecie w szary przycisk Zmień właściwości produktu w prawym dolnym rogu ekranu i dokonacie żądanych zmian. W każdej chwili możecie podejrzeć swoją CEWE fotoksiążkę w trybie pełnoekranowym. Żeby to zrobić, wystarczy kliknąć przycisk Uruchom prezentację.
Na każdym etapie możecie również zapisać swój projekt, by móc wrócić do niego później. Kiedy będziecie już zadowoleni z efektów swojej pracy i gotowi, aby dokonać zakupu, kliknijcie przycisk Zamów tutaj. Wówczas zostaniecie przekierowani do strony z podsumowaniem zamówienia i płatnością. No i gotowe. Oto Twoja pierwsza CEWE fotoksiążka. Dziękuję za uwagę.